Dzisiaj Wielki Piątek, i w centrum jest Krzyż, Anonim na Nasz Zbawiciel. Słuchając, czytając dzisiaj rozważanie męki pańskiej, zwróć uwagę na to, że Jezus ma wszystko pod kontrolą. Mówi, że jest królem, więc ma władzę, ale jednocześnie świadomie z własnego wyboru. Idzie na śmierć, oddać życie za nas, za Ciebie. Pomyśl, co czujesz, kiedy widzisz takiego Boga, który ma wszystko pod kontrolą, jest absolutnie panem całej tej sytuacji dramatycznej, która się dzieje, ale świadomie, bez żadnego wahania, idzie na krzyż, oddać życie za Ciebie. Dzisiaj też jest taki kulminacyjny moment w wyznaniu naszej wiary, po raz kolejny, ponowny jako chrześcijanie. Oczywiście czynimy to na każdej Eucharystii, ale dzisiaj patrząc na krzyż, dobrze, żeby to pytanie jeszcze raz padło może pierwszy raz niech padnie czy ja takiego Boga chcę przyjąć? Właśnie takiego, bo tak się objawił. I nie powinna paść zbyt szybko odpowiedź na takie pytanie. To znaczy, powinniśmy rzeczywiście pobyć dłuższą chwilę pod krzyżem i odpowiadać sobie w sercu, czy ja rzeczywiście przyjmuję takiego Boga, czy chcę go przyjąć, że on jest właśnie taki, a nie inny. Pozwól być sobie przy Zbawicielu na Golgocie pod krzyżem.